Dzień dobry, dzień dobry, a gościem Radia ZET jest Ewa Zajączkowska-Hernik, eurodeputowana Konfederacji. Witam pani poseł, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To na początek krótka piłka. Czy studia powinny być płatne? Tak czy nie?
<laughs> O, to jest dobre pytanie.
Ma pani dwie odpowiedzi, tak albo nie.
Myślę, że w pewien sposób tak.
Tak odpowiada nasz gość. Czekamy na państwa opinię. Zapraszam na Radio ZET.pl. W pewien sposób tak, czyli mówi pani dokładnie to samo, co wczoraj Sławomir Mentzen w kanale Zero, który jednoznacznie powiedział, że idealny świat to taki, gdzie studia są płatne. Fantastyczny program dla młodych Konfederacji.
Dobrze, że pan redaktor doprecyzował, że Sławomir Mentzen powiedział rzeczywiście, że w idealnym świecie studia powinny być płatne. Płatność za studia nie wynika tylko i wyłącznie, czy nie musi być tylko i wyłącznie płatnością finansową, ale na przykład można byłoby wprowadzić taki mechanizm, czy spróbować wprowadzić taki mechanizm oczywiście po konsultacjach społecznych, że jeżeli ktoś studiuje na tak prestiżowych kierunkach jak medycyna czy prawo, no to ma obowiązek na przykład przepracowania jakichś lat w Polsce, szczególnie w medycynie, gdzie mamy niedobór lekarzy w polskich szpitalach, w polskich przychodniach.
Ale gdyby dzisiaj pani była premierem albo ministrem nauki, to czy wprowadziłaby pani twarde zasady? Nie ma bezpłatnych studiów w Polsce.
Nie, dzisiaj nie, panie redaktorze.
Czyli tutaj się różnicie z panem Mentzenem.
Tylko też trzeba, panie redaktorze, chyba zwrócić uwagę na taki fakt, bo czytałam bardzo dużo komentarzy po tym akurat wątku wypowiedzi Sławomira Mentzena, że ludzie, którzy rzeczywiście są ubożsi, są biedniejsi, i tak płacą paradoksalnie za studia, dlatego że nie stać ich na to, żeby podjąć bezpłatne studia dzienne i skupić się tylko i wyłącznie na studiowaniu, więc jeżeli chcą się rozwijać naukowo, po prostu studiują zaocznie, żeby na tygodniu móc podjąć normalne zatrudnienie i móc sobie opłacić studia, więc siłą rzeczy te studia i tak są płatne i tak.
To prawda, taka jest rzeczywistość, ale jednak jest wielu studentów, czy też maturzystów, którzy chcieliby być studentami z biedniejszych regionów, z biedniejszych rodzin, którzy dostaliby dodatkowy szlaban w postaci płatnych studiów, a państwo chcecie im to zaoferować, zafundować.
Nie, panie redaktorze, to tak jak pan redaktor powiedział, to byłaby wizja idealnego świata Sławomira Mentzena, natomiast jeżeli byśmy w tym momencie mieli debatować nad takimi postulatami, no to pewnie one by nie zostały wprowadzone.
A jak to było w pani przypadku? Pani kończyła historię na UMCS-ie. Za darmo czy za kasę?
No, za darmo niestety moje warunki finansowe nie pozwoliły mi właśnie na kontynuację dalszej nauki, więc no, gdybym chciała podjąć dalsze studia, musiałabym rzeczywiście iść tym trybem, że studia zaoczne i praca.
Niestety to chyba dobrze. Kwota wolna od podatku do 60 tysięcy. Gdybyście rządzili, to by to weszło w życie, tak?
Tak.
No dobrze, a wie pani, że to jest ubytek roczny 50 miliardów złotych. Jeśli policzymy przez kilka lat, no to są setki miliardów złotych, które można by przeznaczyć na czołgi, samoloty czy drony.
Panie redaktorze, kwestia podatków to nie jest kwestia zero-jedynkowa, że jeżeli gdzieś coś oddamy ludziom w podatkach, to za chwilę będzie ogromny deficyt w budżecie i my sobie z tym deficytem nie poradzimy. Pamiętajmy, że jeżeli zostawimy pieniądze ludziom w kieszeniach, to z kolei napędzi popyt, a to z kolei może na przykład zwiększyć wpływy z VAT-u.
Okej, ma pani rację, ale ludzie sobie sami nie kupią samolotów, czołgów i bezpieczeństwa. Musi te pieniądze mieć państwo.
No to powiedziałam, że może mieć na przykład z zwiększonych wpływów z podatku VAT, szczególnie jeżeli by się jeszcze lukę VAT uszczelniło dodatkowo.
Chcecie 50 miliardów rocznie, takie są wyliczenia, taki będzie ubytek.
Panie redaktorze, jest mnóstwo wydatków, które można ściąć z budżetu państwa. Naprawdę nie wszystko musi być utrzymywane z naszego budżetu. Nie możemy cały czas myśleć w ten sposób, że budżet ma być nieograniczony, wydatki mają być nieograniczone, cały czas żyjemy na kredyt. Po prostu trzeba zacząć dysponować budżetem racjonalnie.
Dobrze, krótka piłka od i pani, i pana Mentzena, notowania pana Mentzena nie zanurkują.
Panie redaktorze, cały czas skupiamy się wokół wypowiedzi, która dotyczyła idealnego świata. To nie jest tak, że jak ktoś powiedział, że ma jakiś pogląd na dany temat, to znaczy, że za chwilę już przygotowuje ustawę i będzie lobował za tym, żeby tą ustawę wprowadzić.
Ale jeżeli ktoś mówi, że w idealnym świecie studia powinny być płatne, to znaczy, że ten ktoś chciałby takie rozwiązanie wprowadzić w życie.
Wie pan co?
No tak.
Wiele rzeczy może się dziać w idealnym świecie. Nie zawsze da się wszystko w tym idealnym świecie wprowadzić, do tego świata wprowadzić, żeby ten świat był idealny. Natomiast nikt nie zabroni nikomu mieć poglądów na daną kwestię.
No tak, tylko trzeba się liczyć z konsekwencjami tych poglądów. I pytam jeszcze raz, czy pani nie boi się, że notowania spadną pana Mentzena?
Panie redaktorze, gdyby notowania spadały w oparciu o poglądy niektórych kandydatów, to myślę, że mielibyśmy zupełnie inną scenę polityczną.
Czyli co, dla ludzi nie ma znaczenia, co kto myśli, jakie ma postulaty, jak wygląda według niego idealny świat?
Demokracja rządzi się swoimi prawami, kampania także, więc ludzie bardzo często przy urnach wyborczych kierują się troszeczkę innymi.
Emocjami?
Na przykład.
Myśli pani, że emocje na spotkaniach z panem Mentzenem są tak wielkie, że się przełożą na głosowanie 18 maja? Jest jakaś nić łącząca Mentzena z młodymi?
Z doświadczenia mogę powiedzieć tak, emocje są bardzo duże, bardzo często te emocje mi się udzielają. Jesteśmy witani w bardzo pozytywny sposób na wiecach, które organizujemy w ramach trasy Mentzen 2025 i to jest niezwykle budujące. Tak.
No to dlaczego macie problemy ze sprawozdaniem?
Konfederacja nie wyrobiła się ze sprawozdaniem w terminie i jeszcze wrzuciła w koszty kilka faktur, które nigdy nie powinny się tam znaleźć. Mówię tu oczywiście o ryzyku utraty 26 milionów złotych subwencji z powodu nieprawidłowości w rozliczeniu kampanii do Parlamentu Europejskiego, która pani przyniosła stanowisko czy tę posadę eurodeputowanej. Co za magik was rozliczał?
Panie redaktorze,
Czy ten magik będzie ministrem finansów w przyszłym rządzie Konfederacji?
nie, na pewno nie. Ministrem finansów będzie, daj Boże, Sławomir Mentzen. Natomiast panie redaktorze, jeśli
Myślałem, że mierzy wyżej, że myśli o tece premiera.
wiem, że będzie walczył o tekę ministra finansów i myślę, że to byłoby bardzo dobre odświeżenie w polskim rządzie. Natomiast co do sprawozdania finansowego, po pierwsze poczekajmy na nasze odwołanie i na decyzję Sądu Najwyższego w tej sprawie.
Co z tym sprawozdaniem?
Zobaczymy, czy subwencja zostanie wypłacona, mimo że nie zapadła jeszcze decyzja odpowiedniej Izby Sądu Najwyższego. Druga sprawa jest taka, że rzeczywiście było opóźnienie w złożeniu tego sprawozdania z przyczyn technicznych, gdzie zwracam uwagę, że Państwowa Komisja Wyborcza również spóźniła się z wydaniem decyzji i to już o 7 dni, więc bądźmy tutaj skrupulatni i bądźmy sprawiedliwi.
Jak stracicie tą kasę, to sobie poradzicie, czy nie?
Panie redaktorze, wiele lat funkcjonowaliśmy w środowisku niedotowanym z budżetu państwa i dawaliśmy sobie radę.
A europosłowie dobrze zarabiają też, więc może będzie jakiś specjalny procent na partię oddawany.
To jest nielegalne.
Czyli pani nie oddaje nic na partię ze swojej pensji? A, nie ma zaprzeczenia, czyli coś pani tam oddaje.
Panie redaktorze, jako członek Nowej Nadziei odprowadzam składki.
Ale proszę pamiętać, to jest nielegalne.
Jako członek partii Nowa Nadzieja odprowadzam składki.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że jest jakiś tam pewna proporcja kasy, którą pani musi oddać na partię, oprócz składek. Tylko składki?
Tak.
Szczepienia dla dzieci pani zdaniem nie powinny być obowiązkowe, odpowiedziała pani w krótkiej piłce.
Mhm.
Jak pani sobie to wyobraża?
Wyobrażam sobie to tak, jak jest w Niemczech, gdzie szczepienia rzeczywiście nie są obowiązkowe. Przede wszystkim dzieci po narodzeniu w Niemczech nie przyjmują tak dużej ilości dawek różnych szczepionek i tam nie ma problemu z zachorowalnością na wiele chorób. To wynika ze świadomości rodziców i to nie jest tak, że rodzice przez to, że nie ma obowiązku szczepień, unikają szczepienia, bo rodzice są świadomi. Przede wszystkim rodzice są świadomi skutków ubocznych szczepień, ale także lekarze ponoszą odpowiedzialność za potencjalne skutki uboczne. I tego w Polsce, panie redaktorze, brakuje. Żaden lekarz nie podpisze się pod potencjalnymi skutkami ubocznymi szczepionek. Wielu lekarzy nie zgłasza niepożądanych odczynów poszczepiennych, co powoduje, że w statystykach szczepionek wygląda to zupełnie inaczej niż jest w rzeczywistości.
Dzisiaj te szczepienia są obowiązkowe i za to, że nie zaszczepi się dziecka, są kary, kary finansowe. Czy pani chciałaby zmienić ten system? Czyli sprawić, żeby nie było obowiązku szczepień i żeby nie było kar grzywny?
Tak, docelowo stawiałabym na świadomość rodziców rzeczywiście. I na lepszy kontakt z lekarzem, który rzeczywiście realnie wyjaśni rodzicowi, z czym wiążą się szczepionki, przedstawi pozytywne i negatywne strony szczepienia.
Nie obawia się pani, że w ten sposób doprowadzilibyśmy do tego, że pojawiła się znowu epidemia?
A czy w Niemczech pojawia się?
Na przykład błonicy?
A czy w Niemczech pojawia się epidemia?
A czy tam wszystkie szczepionki są dobrowolne, czy jest część obowiązkowych?
Tam chyba obowiązkowe jest tylko WZW typu B.
Czyli pani ile szczepionek by zrobiła obowiązkowych, a ile dobrowolnych? Wszystkie dobrowolne?
O, panie redaktorze, to musielibyśmy przeprowadzić taką dogłębną analizę medyczną. Ja też nie jestem ekspertem w tym zakresie, natomiast tutaj jednak stawiam na świadomość.
To jeszcze cena o potrzebie przeszkolenia młodych mężczyzn. Konfederacja ma zamiar wprowadzić taki obowiązek również wobec kobiet.
Nie widzę problemu.
A
Ja jako kobieta bardzo chętnie bym się przeszkoliła, chociaż ja też nie mam problemu z tym, bo ja wiem, jak obsługiwać się bronią palną na przykład.
pani strzela?
Strzelałam kiedyś znacznie częściej, teraz ze względu na brak czasu niestety nie, natomiast wiem, że jak miałabym broń w ręku, umiałabym się nią obsłużyć, umiałabym ją wyczyścić, rozłożyć i tak dalej. Uważam, że społeczeństwo ma problem z podstawowymi zagadnieniami takimi jak na przykład sygnały dźwiękowe. Niech pan zapyta kogokolwiek na ulicy, czy rozpoznałby syreny i wiedział, co w danej sytuacji zrobić. Niech pan spyta kogokolwiek na ulicy, czy wiedziałby, jak zachować się w przypadku, gdy znalazłby się ktoś z zagrożeniem życia bądź zdrowia, czy ktoś umiałby udzielić pierwszej pomocy. Myślę, że to są takie elementarne rzeczy, z których należałoby rzeczywiście przeszkolić Polaków.
A przeszkolenie wojskowe dla dziewczyn i chłopaków obowiązkowe po szkole średniej, czy jednak dobrowolne?
Chyba dobrowolne.
No to tu również się pani różni w poglądach z panem Mentzenem.
To bardzo dobrze, że mamy różne.
Co za pluralistyczna Konfederacja. Kto by się spodziewał?
Ważne, że panie redaktorze, w kluczowym momencie, kiedy dochodzi do stanowienia prawa, jesteśmy w stanie usiąść i dojść do kompromisu.
Szymon, czy nadal wyznaje pani tak zwaną piątkę Mentzena i czy odpowiada pani współpraca pani z AfD w Europarlamencie? Czy dobrze pani się z tym czuje?
Nigdy nie wyznawałam piątki Mentzena, bo to nie było coś, co się wyznaje. To był element wykładu, dłuższego wykładu Sławomira Mentzena na temat socjotechnik stosowanych przez polityków, dziennikarzy, influencerów, youtuberów i tak dalej, po to, żeby nabić sobie wyświetlenia czy skierować na siebie uwagę, więc po raz setny polecam zapoznać się z całym wykładem, nie tylko z elementem tego wykładu. Co do współpracy z AfD w Parlamencie Europejskim, jestem zadowolona z tej współpracy, ponieważ mam bardzo dużą swobodę działania. Tej swobody nie miałabym prawdopodobnie w innych grupach, gdzie po prostu jest większa konkurencja, więc mała grupa europarlamentarna ma to do siebie, że można znacznie więcej rzeczy zrobić.
Czyli zdominowała pani ludzi z AfD tam swoim charakterem, swoją przebojowością?
Osobowością.
Nie zdominowałam, udaje nam się dobrze współpracować.
No dobrze, wiecie, wracam do mojego pytania. Czy z PiS-em, czy z Platformą, bo już niektórzy politycy Konfederacji, na przykład poseł Tumanowicz niedawno w Polsat News powiedział, że nie wyklucza sojuszu czy też koalicji rządów z Platformą.
Panie redaktorze, my chcemy wprowadzić nasze rozwiązania, które będziemy też prezentować w odpowiednim programie na wybory parlamentarne i będziemy wtedy rozmawiać z opcjami politycznymi, bo też zobaczymy, kto w ogóle do Sejmu się dostanie. Jeżeli zobaczymy sobie na obecne badania opinii publicznej, wychodzi na to, że trzy siły znajdą się tylko w polskim parlamencie, więc od Konfederacji, więc to od Konfederacji będzie bardzo dużo zależało.
Czyli Platforma, PiS i Konfederacja.
No chyba że PiS i Platforma zatopią swój wyimaginowany topór wojenny i wreszcie stworzą ten już oficjalny układ popisu.
A jak Donald Tusk zadzwoni do pani i powie: pani Ewo, bardzo mi się pani podoba, mówię o poglądach politycznych, chciałbym pani dać stanowisko ministra środowiska. I co pani wtedy odpowie?
Panie redaktorze, dzisiejszy program jest po prostu <laughs> niesamowity. Panie redaktorze, jestem europosłem Konfederacji i mam nadzieję być ministrem środowiska z Konfederacji.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Pięknie dziękuję.
Ewa Zajączkowska-Hernik, eurodeputowana Konfederacji, była gościem Radia ZET. Bardzo dziękuję, miłego dnia.
<laughs> Dziękuję pięknie wzajemnie.
Dziękuję bardzo.